Siemanko, siemanko, z tej strony Piotrula. Dzisiaj odcinek z Simraila. Dzisiaj zadamy sobie pytanie, co to jest ten Trainspotter. Ja zapraszam na intro i już ładuję ten scenariusz. Scenariusz zaczął się ładować. Już pięknie mamy. Teraz musimy stanąć przed wyborem, jaką chcemy pogodę. Lubię deszcz. Bez zmiany godziny. I tu mamy wybierz miejsce, z jakiego chcemy patrzeć. Ze Słowin, Koluszek, Skierniewic lub innych Skierniewic. Ta sama rzeka, tylko inne miejsce. Ja sobie wezmę Słowiny, bo tutaj jeszcze mnie nie było. Oto i jesteśmy. Czy da się tu przybliżać? O, tak da się, dobra. Musi się co prawda tu jeszcze trochę mapa załadować. O, i jest. Jeszcze usunął hub. Czy tu będzie widać? Tak, widać. Te semafory zmieniają swoje sygnały. Stoimy na bocznicy przy pięknej rzeczce, która ładnie wygląda. Pytanie padło, co to jest Trainspotter? Sama nazwa powinna nam wskazywać, co to jest. Czyli taki zabawa w swego rodzaju Mikola. Poczekajmy chwilę na jakiś pociąg. Oto i nasz pociąg się pojawił, tym razem EN57, coś naprzeciwko jeszcze leci. Jakiś pośpiech zapewne z tego co widzę. Lokomotywa nieznana, aczkolwiek jakaś jednoczłonowa. Oto nam poleciał ten piękny kibelek i tak, to jest zwyczajna chillerka, że tak to ujmę. To jest zadanie po prostu siedzieć i oglądać, jakie pociągi przejeżdżają. Co ciekawe, było światło S1, stój czerwone i nadal jest, <laughs> więc o, coś się drukuje. Drukarka mi się nagle włączyła, a ja nic nie wysłałem do druku. Dobra, teraz wam szybko wkleję z innych jakby tych mapek. Teraz jesteśmy na tej ostatniej. Przykliknę się od pierwszej do ostatniej. Wybieramy drugą mapę, oto proszę Państwa. Mogłem tam <laughs> zmienić porę roku, ale dobra, teraz bierzemy tą pierwszą, wcześniej był ostatni. Czyli to jest SEłka. Tak to wygląda, tym razem w innej pogodzie. Zawsze musi się, prawda, załadować. Nadal trochę laguje, ale powiedzmy, że wystarczy. Teraz tutaj poczekajmy na jakiś jeden pociąg, żeby przejść na następną mapę.
Towar piękny i z drugiej strony też towar. Kontenerowiec. Niech przejedzie do końca. Lecimy dalej. To zmieniamy mapę. I kolejny raz wybieramy. Teraz poproszę, wcześniej była deszczowa wiosna, słoneczne lato, to teraz burzowe lato. Burza też, bez zmiany godziny. SL-kę już widzieliśmy, teraz LK 1 w 1. Również Skierniewice. Załadowało. Za chwilę powinny pojawić się grzmoty. Można powiedzieć, że to takie trochę ASMR jest, połączone z wizualnym oglądaniem kolei, bym tak powiedział. Oto i nasze grzmoty. Oto i nasz pociąg. Prawda, trochę go przylagowało. 3 wagony, nieźle. Przejechał. Możemy się znowu przełączyć. Co się możemy przełączyć? Po raz kolejny wybieramy scenariusz. Burzowe lato było, deszczowa wiosna była, słoneczne lato również było, śnieżna zima tym razem. I SLK była, Wiedenka była, ostatni węzeł kolejowy Koluszki. Tak tu cicho, że właśnie ani deszczu, ani burzy, ani nic. Ptaszki nie ćwierkają. Czekamy na pociąg.
O, coś jedzie. I znowu piękny kibelek. Także obejrzeliśmy już wszystkie dostępne opcje. Kibelek pojechał, a więc tu nagrajmy zakończenie. Jak widzicie, Trainspotter. Sama nazwa wskazuje, train, pociąg, spotter. Nazwijmy to jako nagrywająca. O, znowu coś jedzie. ET22 tym razem, bardzo dobrze. Jeszcze z góry coś jedzie. Również jakiś towarowy z beczułkami. Chwilę. No powiedzmy, że to jest zabawa w Mikola i jednocześnie ASMR. Jakbyście kiedyś chcieli, to możemy zrobić odcinek, bardziej nie odcinek, a live, gdzie po prostu to będzie przez jakiś czas odpalone i co jakiś czas będzie się po prostu zmieniać sceneria. Co jakiś czas, czyli powiedzmy, nie wiem, co 30 minut będę przychodził i zmieniał scenerię. Takie pogaduszki na YouTubie. Grał dla was Piotrula. Hej, cześć, pa pa.
Take my hand and we'll go away to a different place. Float on air and we'll